To wszystko zresztą jest zupełnie jakby jakimś złudzeniem. Strasznie oklepane powiedzenie. Ale tylko to mi pasuje do tego, co wtedy się odczuwało. Bo nie trzeba było być aż poetą, żeby troiło się w głowie.
Przez 20 lat nie mogłem o tym pisać, chociaż tak chciałem. I gadałem o powstaniu tylu ludziom różnym po ileś razy. I ciągle myślałem, że mam to powstanie opisać, ale jakoś przecież opisać. A nie wiedziałem przecież, że te gadania przez 20 lat, bo gadam o tym przez 20 lat, bo to jest największe przeżycie mojego życia, że właśnie te gadania, ten to sposób nadaje się jako jedyny do opisania powstania.
Hura, hura, powstanie od razu. Powiedzieliśmy sobie jest. Jak wszyscy w Warszawie i to tak jest hura tłumem. Na Łubudu hura! Ogrodowa cała we flagach, dziwne święto, wyległy tłumy do robienia barykad. Wszyscy kobiety starsi, pamiętam. Hura, hura, powstanie od razu. Powiedzieliśmy sobie jest. Jak wszyscy w Warszawie, ekspedientki w białych fartuchach pamiętam. I panią starszą pamiętam, która podawała mi cegły, ręką cegły, potokiem, potokiem, potokiem. Pamiętam.
Samoloty do piwnicy, chłop panika, modlenie się. Warkoty, łopotanie, bo huk, samoloty do piwnicy, chłop panika, fruwają framugi z okien drzwi, szyby huki. Huk, samoloty do piwnicy, chłop panika, modlenie się. Warkoty, łopotanie, bo huk, samoloty do piwnicy, chłop panika, fruwają framugi z okien drzwi, szyby huki. Huk, samoloty do piwnicy, chłop panika, modlenie się. Warkoty, łopotanie, bo huk, samoloty do piwnicy, chłop panika, fruwają framugi z okien drzwi, szyby huki. Huk, samoloty do piwnicy, chłop panika, modlenie się. Warkoty, łopotanie, bo huk, samoloty do piwnicy, chłop panika, fruwają framugi z okien drzwi, szyby huki.